Cześć, mówi Szymek. Muszę wam okazać, jak można naprawić czasami błąd, jak macie z tym problem. Tylko że teraz ja będę musiał zaimportować projekt. Nie zaimportowałem takiego projektu, jaki bym chciał. Bo Krita miała problem, ale teraz ja muszę znaleźć, który to był projekt. Naprzód sprawdzę jedną rzecz, bo muszę wam to pokazać, bo da się to zrobić. Przy renderowaniu może błąd wyskakiwać, bo mi wyskoczył. Ale teraz sprawdzę, czy nadal jest. Render test 1. Kodek ten albo ten można wybrać. Constant rate factor. Jak jest niska wartość, to wyższa jakość. Jak jest wyższa wartość, to mniejsza jakość. Zostawię sobie na takich samych ustawieniach. Nie będę renderował, tylko chciałem pokazać, bo tu się pojawił u mnie błąd, na który znalazłem sposób, jak go naprawić. Ale teraz on nie występował. Jakbyście, bo Krita podawała mi komunikat, że błąd występował, co ma związek z tym, aby przyciąć obraz. Tu akurat u mnie nie występuje. Jakby się wam pojawił, to możecie coś takiego zrobić. Jak wchodzicie Render Animation, dajecie Image Sequence, Sequence Image, tu dajecie jak najmniejszą kompresję. Wybieracie sobie folder Postman. Aha, tu jest ostatnia klatka 170. Tylko że teraz będę musiał trochę poczekać. Potem jak już zrobicie eksport. Może nie będę tak całkiem robił to, bo chciałem wam na szybko pokazać. Czekajcie, bo jakbym dał cancel, czy to ma sens?
Nie, no tak do 30. Nie, no i tak mi wyeksportował. I teraz wam pokażę. To wychodzimy z tego. Dajemy nowy plik. Taka rozdzielczość to będzie najlepiej. Importujemy import animation frames, add images. O co chodzi? Głównie chodzi mi o to, że chcę wam pokazać, bo u mnie się błąd pojawił. Jak miałem kilka warstw i miałem renderować animację, to Krita mi mówiła, żebym zmienił rozmiar animacji. Musicie mi dać chwilę. O, już mi zaimportował. Ale nie do końca. Dlaczego tak robię, że importowałem pliki PNG? Po pierwsze, macie już tutaj wszystkie tutaj pomalowane to. Jak na przykład rysujecie na nowej pustej klatce, używacie Onion Skin, to na drugiej warstwie tu możecie na nowo kolorować, albo, a tu akurat nie musicie. I nie ma takiego problemu przy renderowaniu animacji, jak używam renderowanie animacji. I zajmuje to trochę mniej niż przedtem. 55, ustawię sobie klatek. Nie ma takich błędów, jak importujecie pliki PNG. Czekajcie, bo się zastanawiam. I znowu tutaj wybieram sobie ten kodek, Constant Rate Factor taki, a dam może trochę wyższą wartość, żeby szybciej się renderowało. Last frame 55. No i widzicie, że rendering jest szybszy. Chodzi o to, że, moi drodzy, jak renderujecie z sekwencji PNG, to tak jakby Krita zachowywała lepszą jakość. Dlatego chciałem wam pokazać, jak możecie zachować lepszą jakość. Dekodowanie klatek kluczowych też nieco krócej zajęło. A teraz ja muszę sprawdzić.
To chyba teraz nie ustawiłem nazwy. Test 1 Postman i tylko tyle zajmuje. A jakość jest dość wysoka, powiem wam. Widzicie, że nie ma żadnych artefaktów, jak renderowałem w sekwencji PNG. Dlatego jak rysujecie, to naprzód zapiszcie do formatu PNG. To moja rada na przyszłość, bo może się wam problem pojawić. Dlatego radzę, żebyście naprzód zapisali, nawet jak macie warstwę kolorującą, na górze na przykład kolorujecie to na tej warstwie, to nawet jak wyślecie do pliku PNG, to PNG będzie miał te informacje. Te kolory będą zapisane do pliku PNG. Kolory, co są na warstwie, na której malujecie, oraz na głównej warstwie, gdzie rysujecie, to wszystko się zapisze do sekwencji PNG. Dlatego jak będziecie importować, to nie musicie się martwić. Możecie dalej rysować animację waszą. To jest moja rada na przyszłość, bo lepsza jakość animacji będzie wtedy.